Jest z nami prezes Gromdy Mariusz Grabowski. Dzień dobry, panie Mariuszu. Dzisiaj na High League'u.
Dobry wieczór, witam serdecznie. No tak, trzeba, trzeba odwiedzać, nie powiem, że podglądam konkurencję, tylko wiadomo, że przyjechałem dla walki Mateusza Kubiszyna tutaj, żeby, żeby zobaczyć, co się wydarzy, bo mamy przed sobą finał i myślę, że ta walka jest też dla nas ważna.
Myślałem, że młode talenty wypatrujecie do walk na gołe pięści i, i szukacie gdzieś tutaj w okolicach Spodka, niekoniecznie w samym Spodku, bo też różne rzeczy dzieją się do, tutaj dookoła Spodka.
Wiesz co, nie, tutaj jeśli chodzi o zawodników, to, to mamy, a tutaj wiadomo, że też nie ukrywam, że, że zawodnicy, którzy walczą na freakowych federacjach, freakowych te, też się zgłaszają i chcą walczyć w Gromdzie, dlatego ja cały czas jakieś tam rozmowy prowadzę, wiadomo, w pewnym momencie pewnie to wszystko dojdzie, dojdzie do skutku, ale wszystko w swoim czasie, powolutku, kroczek po kroczku. Najpierw, najpierw robimy finał, a później będziemy myśleli, co dalej.
Prezesie, w kontekście pojedynku Mateusza z Don Diego, e, przepraszam, z Balboą, e, Don Diego z Balboą, czy to, że Mateusz miesza tak te formuły, nie będzie problemem później w tej samej walce? Czy on zdoła się dostosować? Prezes zna się doskonale na tej robocie, więc wiemy, że, że czasami jest to problem, tak? M M A, kickboxing i na końcu walki na gołe pięści.
Ja powiem szczerze, że to nie jest zbyt dobre, ale dzisiaj tutaj weszła w to wszystko komercja, pieniądze i każdy wiadomo, że, że chce po prostu w danym momencie wykorzystać ten czas, czas swój i, i szansę, żeby po prostu tych, tych pieniędzy parę, parę groszy zarobić i myślę, że tutaj to wchodzi w grę, ale jeśli chodzi o te, o te wszystkie formuły, to myślę, że to nie jest dobre, bo wiadomo, że dzisiaj, dzisiaj nawet walka Mateusza Kubiszyna z Dawidem Załęckim to nie będzie łatwa przeprawa i ja myślę w przypadku Mateusza, który pewnie wygląda mi, że, że niezbyt, niezbyt yy, trenował, niezbyt, niezbyt jest pewnie zdrowy i wziął walkę na ostatnią chwilę, to na pewno będzie to problem, bo Dawid Załęcki pewnie to jest dobry, dobry zawodnik, też go obserwuję, w dwóch wcześniejszych walkach poradził sobie, sobie dobrze, wiadomo, że, że walczył z Alanem Kwiecińskim, tak? No to wiadomo, że tutaj to trochę inna waga, ale wiadomo, że wszedł do, do, do oktagonu, presja, a, a Alan już z tą presją był taki obeznany. Jeśli co do walki z Waso, no tutaj to nie mówię, bo, bo Waso wiadomo, że na wcześniejszej walce w Polsce też przyjechał tylko po pieniądze i tutaj było wiadomo i było widać, że, że on tylko po prostu chciał się ładnie, ładnie przewrócić. No i teraz tutaj będzie takie, takie myślę, że największe wyzwanie Dawida, o które też w jakiś tam sposób się, się martwię, żeby <laughs> Mateusz wygrał. Wiadomo, całym sercem jestem za Mateuszem i powinien sobie poradzić, bo jeśli byśmy patrzyli na papierze, no to wiadomo, że Kubiszyn jest, jest faworytem, no ale mówię, no to jest walka, to jest walka, trzeba czekać, czeka, czekać do końca, no i zobaczymy, no bardzo jestem ciekawy.
Prezes się nie martwił, bo że Mateusz jest, jest bardzo profesjonalnym zawodnikiem, ale tak, W ostatnim czasie problemy troszeczkę z przeziębieniem. Druga rzecz jest, nie troszeczkę, a naprawdę mocno, bo na antybiotyku, to wiemy już, bo wczoraj mi to powiedział. Druga rzecz jest taka, że w ostatnim czasie robił też seminarium w Zgorzelcu e, u, u, u Romano, więc e, trochę wziął sobie dużo na głowę przed tak ważnym pojedynkiem tutaj.
No ja myślę, że naj, naj, najważniejsze to, żeby był Mateusz skoncentrowany dzisiaj na walce, bo myślę, że to je trochę, tak jak mówię, wziął tą walkę last minute, pewnie, pewnie nie, nie, bardzo, nie bardzo to rozmyślał, przemyślał, tylko po prostu brał, brał, że leci, myślał, że sobie łatwiej poradzi. Ja, ja na początku też, też myślałem, że tak będzie, ale jak z czasem i aż do, do dzisiejszej gali, nawet już na początku tygodnia było widać, że Mateusz jest chory, no to już tak trochę się, się obawiałem, no i mówię, no i tutaj, tutaj cały czas jestem ciekawy tego, tego wyniku, no. Mówię, no powinien sobie poradzić, no ale, ale to jest walka.
Prezes, prezesowi z czym kojarzy się tutaj obiekt katowickiego Spodka, bo jednak tutaj wszyscy podkreślają tą legendarność tego obiektu, chociaż w stosunku dzisiaj do nowszych obiektów wygląda nieco archaicznie, bo żeśmy się tu przechodzili, wiemy jak to wygląda, jak, jak, jak pan patrzy na to.
No wiecie co, no, na pewno, na pewno troszkę wiele do życzenia tutaj to, to wszystko daje, żeby po prostu przejść do, do media roomu, no trzeba przejść całą halę, tutaj nie można wejść, ale myślę sam obiekt jako obiekt, no to wiadomo, taki kultowy, kultowy. Ja powiem szczerze, że byłem paru, na paru imprezach, chyba takiej na największej zadymiarskiej to byłem, jak miała być, była gala, gala Fenu, bodajże, bodajże chyba, nie wiem, czy tam walczył Sarara wtedy z jakimś zawodnikiem z Holandii, tak?
A, tak, tak.
Dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
No i, i, i tu była taka straszna zadyma. Później chyba bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym robiliśmy tutaj galę, galę z Wachem, M, M B Boxing. No myślę, że tutaj obiekt wspominamy dobrze, nawet, nawet Marcel jadąc mówi, no mówi, ja tutaj wszystko wiem jak tego, jak, jak było i dlatego no mówię, no wiadomo, sentyment y, katowicki Spodek to taki, to taki pewnie jeden z pierwszych tych hal, które, które po prostu było słychać o nich w Polsce, tak?
Tak, zdecydowanie, ale gdzieś jak się wchodzi, to czuje się te emocje, jest jakiś taki odbiór szczególny, że jest to obiekt, czy raczej jak profesjonalista wchodzę, w ogóle nie patrzę, zobaczę światła, tu można coś zrobić, można przeprowadzić. Załóżmy, że był, byłoby to spojrzenie na katowicki Spodek pod kątem Gromdy, która byłaby e, z publicznością.
Nie, powiem szczerze, że nie, ja już nie patrzę na te hale, bo już tyle hal przez te, te tyle lat zwiedziłem i ja tylko patrzę bardziej organizacyjnie tutaj, tutaj wchodząc dzisiaj, patrząc, patrzyłem tylko na światła, na, na, na oświetlenie, na wyjście, na, na, na ledy i tylko tyle mnie interesuje tak naprawdę, tak naprawdę czy, czy tu jest dziesięć tysięcy, czy pięć tysięcy ludzi, to mnie nie, nie obchodzi. Jeśli chodzi o, o Gromdę i, i, i wyjście na taką halę, to powiem Ci szczerze, że, że Mieliśmy już halę zaklepaną i mieliśmy na tą halę wychodzić, na tą gromdę, na tą finał i się okazało w ostatecznym rozrachunku, że zaczęliśmy mierzyć tą halę i się okazało, że nie możemy podwiesić światła, nie możemy podwiesić multimediów i, i z tej hali tak naprawdę musimy zrezygnować, bo, bo myślę, że ta scenografia w żaden sposób by się nie wkomponowała z tymi słupami, które by stały na środku i myślę, że klimat Gromdy jest, jest trochę inny, bardziej elitarny. Zostajemy w mieście grzechu, a myślę, że tutaj po walce Kubiszyna będziemy chcieli już ruszać z promocją i ogłosić datę, datę gali, bo wszystko mamy już zaklepane, tylko po prostu czekamy do końca na to, żeby ta walka była, żeby po prostu się nie nakładać, żeby ta impreza się odbyła i będziemy ogłaszać tą datę. Dlatego mówię, no tutaj zostajemy w mieście grzechu, też wiadomo, że, że, że kibice, kibice chcą coraz częściej przyjeżdżać na tą Gromdę, ale, ale powiem szczerze, wiadomo, że, że parę, parę biletów zawsze, zawsze na Gromdę jest dostępne, ale w tym przypadku Kubiszyna i Domalika oni, oni rezerwują większość i dlatego, dlatego po ogłoszeniu daty będziemy też ogłaszać te bilety i myślę, że jak ktoś będzie chciał zainteresowany i na żywo to obejrzeć, no to radzę szybciej to zrobić, bo wiadomo, że ta liczba miejsc jest ograniczona.
Okej, to ważna informacja, czyli rozumiem, że zostajemy w pionkach, jeśli chodzi o galę kolejną Gromdy. Zapytam tylko o ostatnio przeprowadzonej gali Tymexu we współpracy z M B Promotion, Dzierżoniu Boxing Night. Co, co takiego szczególnego gdzieś tam wydarzyło się podczas tego, tego bokserskiego eventu, bo parę walk mogło naprawdę się podobać.
No powiem szczerze, że wiadomo, ja zawsze się powtarzam, że walki polsko-polskie przyciągają najwięcej i tutaj y, takie show skradła walka Leśniaka z y, Olo Jasiewiczem. Myślę, że to była, była bitka y, w drugiej rundzie znokautowany Olo, wiadomo, że, że miał za sobą rzeszę kibiców i myślę, że ten doping go podniósł i po prostu przewalczył te osiem rund. Świetna, świetna walka dla oka. Ja nie mówię tutaj o, o technice czy o jakimś poziomie, bo wiadomo, że, że poziom polskiego boksu jest taki, a nie inny, tutaj nie oszukujmy się, ale myślę, że te emocje i dla oglądania dla kibiców była naprawdę świetna. Wiele emocji.
Z Olem już wszystko w porządku, jeśli chodzi o zdrowie, tak?
Tak, z Olem w porządku. No, z Olem od razu było, było, było w porządku. Wiadomo, że, że Olo, Olo troszkę zmartwiony, ale zadowolony, bo, bo przetrwał, przetrwał to. No myślę, że, że, że wiele też tą walką zyskał, bo tylko o tej walce tak naprawdę się mówiło. Drugą walką, o której się mówiło, wiadomo, ze względów na, na depresję Tomka Nowickiego, miał ciężkiego rywala, nie oszukujmy się, wiadomo, że tak samo zawodnika Tymexu, który ma kontrakt z Tymeksem i takie zestawienie, takie zestawienie było bardziej, bardziej grupowe. No i Makarczuk sobie, wiadomo, poradził z Tomkiem, tylko tutaj jest zadowalające to, że Tomek w tej walce się nie poddał, przeboksował te, te osiem rund i myślę, że, że ta głowa w jakiś tam sposób wraca na odpowiedni tor. I rozmawiałem z Tomkiem po gali, po gali później teraz prosił, że, że promotorzy jakbym mógł, żeby, żeby zrobić jakąś lżejszą, lżejszą walkę, no i wiadomo, że tą lżejszą walkę pewnie zrobimy, bo, bo planujemy galę w okolicach Wielkopolski, Poznań i te okolice i myślę, że też, też niebawem, niebawem to ogłosimy, bo ta, ta gala też się zbliża szybko.
Środa Wielkopolska ponownie, czy rozważacie też inną lokalizację?
Nie. Nie, nie, no to na pewno nie będzie Środa Wielkopolska, rozważamy inną, ale naprawdę taka zadowalająca, bo tutaj też chcemy w jakiś tam sposób pomóc Wrzosowi, bo wiadomo, że ekipa Wrzosa utworzyła fundację, zbiera na chore dziecko pieniądze i myślę, że tutaj włączamy się ściśle w tą, w tą, w tą zbiórkę i myślę, że tutaj pod tym kątem też ta gala będzie zorganizowana, żeby po prostu ci, ci lokalni kibice tutaj z Wielkopolski i z tego miasta, nie mogę teraz jeszcze powiedzieć i dokładnie, i dokładnej, znaczy datę mogę powiedzieć pewnie albo nie, nie będę mówił, ogłosimy to, to, to razem z miastem, ale myślę, że tutaj ta, ta pomoc, ta charytatywna i ta ekipa Wrzosa, która, która robi dobrą robotę, trzeba im w jakiś tam sposób wesprzeć.
Wierzejski kontra Załuska, <laughs> teraz ten pojedynek, bo on się przewijał przez cały czas. E, wiadomo, że Załuska nie może gdzieś tutaj też w jakiś sposób przeżyć e, tej punktowej porażki. Oskar Wierzejski mówi, że w końcu jest gotowy też do walki, jednak ten pojedynek może się sprzedać e, w takim kontekście. Tu też Gromdziarz, tu też w jakiś sposób chłopak, który jest e, niezłym technicznie pięściarzem, mówię o Wierzejskim. To też e, chyba jest coś, jest wartością na tym rynku.
No tak, bo wiadomo, że tak jak mówiliśmy, polsko-polska walka, na pewno, na pewno, na pewno będą emocje, bo, bo widzieliśmy już Łukasz Załuska tylko po walce wygranej przez Wierzejskiego od razu do mnie dzwonił, nagrywał się, że chce tej walki. Ja mówię: Łukasz, Łukasz Wierzejski jest w innym miejscu niż wtedy był, co walczył z tobą. Łukasz mówi, że nie, że on trenuje z Rafałem Kałużnym w Gdańsku, sparuje z Wierzejskim, świetnie sobie daje radę i myślę, że sobie, sobie poradzi. Ja mówię: słuchaj, miałeś wystąpić na Gromdzie, żeby to odpuścić. Powiedział, że nie. No zobaczymy. Ja myślę, Ja myślę, że, że tutaj będzie miał Łukasz problem, ale ja nie chcę skreślać, bo wiadomo, że, że obaj są moimi zawodnikami i ja tutaj nie stawiam na, na żadnego. Najważniejsza jest, jest walka, żeby, żeby po prostu pokazali dobre emocje i żeby wyszli w zdrowiu z tej walki. I to jest tyle, myślę, że, że najważniejsze, a emocje na pewno będą gwarantowane.
To jest też tak, że ładnie to opakujecie, uda się z tego konfliktu przyciągnąć dodatkowych kibiców do boksu?
No ja myślę, że takimi walkami możemy przyciągnąć kibiców, żeby po prostu o nich się mówiło. Tutaj widzieliśmy, że, że w Dzierżoniowie duża rzesza kibiców Oskara Wierzejskiego przyjechała, ponad dwieście i myślę, że tutaj no nie mieli daleko, ale on też trenuje bodajże gdzieś tam blisko, blisko Świdnicy, tak.
No, z Jeleniej Góry nie mieli daleko. W Świdnicy.
I, i też ze Świdnicy dużo przyjechało, dlatego, że ja myślę, że o takie gale właśnie z zawodnikami lokalnymi nam, nam, nam chodzi, bo, bo wiadomo, że bez sensu robić galę, jak widzisz, że jest dwadzieścia czy tam pięćdziesiąt osób na tej gali, a tak to jest hala pełna, doping jest świetny. Ja myślę, że najbardziej mi się z tego wszystkiego podoba też ten doping, jak takich zawodników, jak widziałem w Dzierżoniowie doping, to był jak na tych, tych boks, galach bokserskich w Anglii, tak? Wiadomo, że to nie ta skala, bo wiadomo, że tam są pełne stadiony. No można powiedzieć, że u nas też była pełna hala, tylko że, że objętościowo ta hala <laughs> trochę była mniejsza, ale myślę, że ten doping był całkiem fajny.
To jeszcze na koniec zapytam z tych eksportowych zawodników, których macie i wysyłacie od czasu do czasu. Czasami te walki się udają, czasami się nie udają, tak? Zorganizować. Tre- prezes wie, o czym mówię. Bym poprosił o jakiś krótki komentarz.
Ja powiem szczerze, że wiadomo, że te walki eksportowe to ci tylko zawodnicy, którzy w jakiś tam sposób chcą zarobić, bo, bo wiadomo, że za granicą można zarobić więcej lub tutaj ewentualnie walcząc w walkach wieczoru, jeśli nie walczysz w walkach wieczoru, no to no tutaj te pieniądze są pewnie inne. No i mamy, mamy kilku takich zawodników, nawet tutaj mam propozycję, nie bym nawet mógł powiedzieć w tej chwili, Że mamy walkę w Londynie jednego zawodnika od nas, tylko że, że wiadomo, że ten kontrakt nie jest, nie jest jeszcze podpisany, cały czas oni negocjują, bo, bo zaproponowali śmiesznie niską cenę, później wiadomo, że, że po tygodniu się odezwali, nic nie mogli znaleźć i, i, i zaproponowali tą, zaakceptowali tą naszą wyższą, no zobaczymy, no myślę, że ta, ta walka jest w połowie, połowie kwietnia też i, i zobaczymy, czy dojdzie do skutku. Myślę, że, że ci zawodnicy z Polski, jak chcą też, mówię, zarabiać albo ewentualnie wiadomo, że mistrzami oni nie będą i tutaj wiadomo, też nikomu nie odbieram, bo wiadomo, że nie, wiadomo, że w boksie to jeden cios i, i, i może być po wszystkim, wiadomo, można przeboksować dziesięć rund, ostatnia sekunda czy dziesięć sekund i, i po wszystkim, bo ja pamiętam yy, bodajże Tomka Adamka chyba z Zablem, tak, chyba, nie, nie Zablem, nie, nie pamiętam.
Prezes jest krytyczny. W Niemczech... Yy...
Nie, tutaj w Polsce to była walka, że, że dziesiąta runda, dziesiąta runda, całą, całe dziesięć rund prowadził i chyba bodajże ostatni, ostatni strzał i, i sędzia wyliczył i przerwał walkę, już było dziesięć sekund do końca. Dlatego, no ale mówię, to jest boks, ale nie ma co przekreślać, ale taka jest brutalna prawda, że po prostu tutaj jak chcesz jechać, jechać i cokolwiek zarobić większego i się dobrze pokazać, no to musisz jechać za granicę.
To w takim razie dziękuję, oglądamy, czekamy na galę i walkę. Wszystkiego dobrego, prezesie, czekamy na Gromdę. Zapraszamy na Gromdę, pamiętajcie, trzynasta Gromda, naprawdę ktoś będzie, poniesie porażkę, bo to jest pechowa, da, pechowa liczba, a ktoś będzie zwycięski, będzie mówił, że trzynastka przynosi szczęście.
Nie, trzynastka przynosi szczęście, dziękuję bardzo, dobranoc, nie ma miękkiej gry.
<laughs> Dziękuję jeszcze raz.